Dobrze. Dobra. Zobaczę, czy wszystko działa. Setting. Czemu to niby nie działa? Hmm. Chwila. Halo, halo, słychać mnie, czy nie? Halo. Dobra, słychać.
Dobra. Wracamy, widzowie, wracamy. Po długiej przerwie, bardzo długiej, ale wracamy. Miesiąc mnie to prawie nie było, no ale dobra. Um, jak ja mam to teraz ogarnąć? Chwila, poczekajcie. Da radę to włożyć tu, czy nie? Chwila, muszę ogarnąć, czekajcie. Bo ja nie dam rady tak grać, po prostu nie da się. A, to tu da radę włożyć już nie? Tu nie? Nie, nie, nie. No nie da się, no. Po prostu się nie da. Napiszcie coś na czacie. Czy ktoś jest, czy nie, czy już dosłownie każdy zostawił. Opuścił, że tak długo nas nie było. Napiszcie coś, please. Napiszcie, czy mnie też dobrze słuchać, bo nie wiem. A... Hmm, dobra. Podgłośnię sobie trochę grę. Halo. Kurde, nie wiem, czy mnie słuchać, bo nikt nic nie pisze i teraz takie... Taki laga mam, czy słuchać mnie, czy nie. Czekajcie, jak zrobię tak, czekajcie. A teraz? Czekajcie, gdzie to się wyłączało? Już wiem, chyba. Czekajcie. Tutaj gdzieś jest... Dobra, już wiem. Czek- Dobra, już wiem. Dobra. Napiszcie coś, please. Bo ja nie wiem, czy mam robić tego live'a, bo jak nikogo nie będzie, to mi się nie... O, jesteś! Jesteś! Sorry, nie będę oglądać, bo na dworze jestem dobra. Słuchać mnie, sorry, bo mi się czat zlagował. Sorka, sorka. Dobra. Tak więc słuchać to git. Zostawcie suba i łapkę, bo dawno nas tu nie było, bardzo dawno. Mogę peta? Możesz. Czekajcie, czy ja mam dobre pety, bo ja tak dawno nie grałem w tą grę. No jakieś tam pety mam. Ale czy one są dobre, to już nie wiem. Patrzcie, co ogółem mam. Czekajcie, no pets. No face, no case. No życie w końcu ma sens. Zrobię dobra jest. Muszę się wam pochwalić, co mam. Patrzcie, widzicie to? Patrzcie, co mam. O G Astro totalne. Zobaczcie. O kurde, nie dam rady i tak zobaczyć, ale zobaczcie. O G Astro. Jaram się z niej, ale dobra. Nie wiem, czy mam robić live'a, czy lepiej iść nagrać odcinek. Chyba nagram odcinek, bo dawno nie robiłem live'ów.
I no, teraz nie wiem, chyba live, nie wiem, czekajcie, muszę się pomyśleć. Chyba nagrywam odcinek jeden zaraz. Za ile godzin? Za dwie godziny, jak e, robię opening tych prezentów. A potem, nie wiem, wstawię go po prostu. Więc, no sorry, że taki krótki live, chciałem po prostu zobaczyć, że nadal żyjemy, że jesteśmy cały czas tutaj, że no na pewno wrócimy, bo no miesiąc nas tu nie było to całkiem długo. Więc wiecie, no osobą, która wbił na chwilę na tego live'a. Jest szansa, że znowu będzie znowu taka przerwa. To już nie wiem. Trzymam kciuki, że nie. I no. Dobra, zapraszam na grupkę. Wbijajcie, dodaję do znajomych i daję ten, daję pety, jak ktoś kupi ciusz, ciuszki na mojej grupie. No i dobra. Za niedługo znowu zrobimy live'a, nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja się z wami żegnam. Chciałem po prostu wam pokazać, że nic się nie dzieje i nadal jesteśmy tutaj cały czas, więc... E,